Sony Computer Entertainment Europe presents a Universal Interactive Studios production. Developed by Eurocom Entertainment Software. Crash Bash!
Cześć wszystkim, z tej strony Susek. A to jest mój mały nowy projekcik, jakim jest Crash Bash. Także jeżeli tu jesteście, to się bardzo cieszę, bo będziemy razem grali w tą gierkę. Ja na chwilę się wyciszę, gdyż, no cóż, będziemy przechodzić już do rozgrywki. Chociaż nie. Albo zobaczymy, jak to będzie wyglądać w każdym bądź razie. Przechodzimy zaraz do rozgrywki, tylko powiem parę spraw. Gra, w jaką gramy, jest to Crash Bash, a mianowicie piąta gra z cyklu serii gierek o Crashu, o tym stworzonku, które tam jest. Nam tutaj w międzyczasie się coś włączyło, dlatego ja to już pomijam i idziemy z powrotem do gry. Ja to oczywiście wszystko wam opowiem. Wchodzimy do Adventure Mode, wybieramy nową grę na jednego gracza. Nie ma co, ja gram oczywiście listkiem Crashem, nie może być inaczej. Zobaczymy, kogo nam wlosuje jako przeciwników. Cortex, Rilla, Row i Koala. Teraz się zamykam i słuchajcie.
Uka Uka, how many times must you be told? You cannot defeat me.
Aku, aku i uka, uka.
I have heard enough of your shallow wisdom. It is I who is the strongest, and it is evil that will ultimately prevail.
This bickering can go on no longer. We must resolve this once and for all time.
For once, feeble brother, I agree with you. We shall settle this argument. Prepare to fight!
No, Uka Uka, the ancients would not allow it. There can be no malice between us.
A contest then. Good against evil. Your players against mine.
Very well. Summon the teams.
A więc walka dobra i złem po raz kolejny w piątej grze z cyklu z Crashem. Teraz zostaną przedstawione nam zespoły.
Crash, Cortex, welcome. You and your friends have been summoned here to do battle.
O Coco, Tiny, Doctor Brio, Willaroo, Dingodile, Koala.
A battle between good and evil. A battle to the end. May the best player win.
Uka Uka, this is not a fair contest. You have too many players.
Jak widać, jest 2 na 6, więc zrobi się trade mały.
If your confidence in evil is so great, you can win with equal sides. You must surrender two of your team.
Very well. Choose.
Let the games begin.
Ok. Z góry was przepraszam za te ścięcia, ale na to po prostu nie mam wpływu. Ok. Ja wybrałem Crasha i to jest mój ziomeczek. Zakręćmy się pięknie. I tak, na wstępie powiedzmy trochę o tej grze i o Crashu. Jest to gra z mojego dzieciństwa, powiedzmy, gamingowego. Ja nie miałem oczywiście komputera od początku. Miałem PlayStation 1. I myk polegał na tym, że nie miałem niestety karty pamięci do tej gry. Trochę mi to przeszkadzało, no bo wiecie, nie mogłem daleko dojść. Więc ten gameplay jest hołdem dla tej gry, dla mnie i chciałbym po prostu się z tym kimś podzielić. Jeżeli ktoś z was będzie to oglądał, bardzo się cieszę, ale to jest przede wszystkim gameplay dla mnie. Jeżeli ktoś z was będzie mi towarzyszył przy nim, będę naprawdę zaszczycony i będę się cieszył z każdej aktywności, gdyż tego typu gry nie są zbyt popularne na YouTube. Większość z was to ludzie młodzi, kiedy wiecie, byliście już tacy z grami, to komputer był w domu, PS-a nie było, a jak był to dwójka albo trójka, a to jest gra z PS-a 1 Crash. Na czym polega gra? Ja dam w opisie filmu link odnośnie tego, na czym polegają każde etapy, ale będę wam tłumaczył. Jest 5 etapów, której 4, jak widać, mamy tutaj do gry, do wygrania, takie mapy, plansze. To jest gra platformowa. Crash Ball, Polar Panic, Pogo Painter i Jungle Bash. A na końcu mamy walkę z bossem. Dzisiaj w planie mamy... Co mamy do zaliczenia? Myślę, że zaczniemy od Polar Panic, potem walniemy Crash Ball i Pogo Paintera. I to będzie na dzisiaj tyle, bo myślę, że odcinek i tak będzie za duży, więc wchodzimy do gry.
Każdy etap jest podzielony na 4 plansze, w której możemy zdobywać puchar. Ja wam będę na szybko tłumaczył. Cel. Musimy, cóż, wygrać przede wszystkim. Jak widać, pewnym przyciskiem szarżujemy. Każdy z nas ma odpowiednią siłę. I gdy będziemy wypadać z mapy, to szybko naciskając ten, no, kół, kwadrat. Ja oczywiście nie gram na padzie, więc to mniejsza o to. Dobra, idziemy do bitwy. Jeszcze są specjalne itemki. Błyskawica poraża, a <laughs> ten ciężki przedmiot, jeżeli na nas spadnie, no to odpadamy. Walczmy.
3, 2, 1, go!
Jak widać, mamy półtorej minutki. O, jak widać, Cortex ma w tym momencie ten bardzo ciężki przedmiot. Ja bym nie radził. No, zaraz zobaczycie, co się stanie. Spadnie na niego. No i po nim. Celem gry jest oczywiście przetrwanie. Oczywiście trochę strach jest wziąć. Ja wziąłem, tym razem mnie powiększyło. Jak widać, się odratowałem. Szczerze, nie jest łatwo komentować i grać w tą grę, gdyż jest to zręcznościówka. Mimo wszystko jest to trochę taktyki. Ja bym radził przede wszystkim... O, Cortex teraz. Och. Udało się Cortexa wyeliminować, no i zostałem ja z nim. No. Strasznie długo mi to zajęło. Jak widać, są tutaj puchary. Wygrywamy, jeżeli będziemy mieli 3 zwycięstwa.
3, 2, 1, go!
Okej, ciśniemy. O. Uparli się, trzeba stąd pierdzielać. O, dzięki. Są oczywiście pewne problemy z natrafieniem na naszych przeciwników. Nie gram na padzie, więc jest trochę gorzej. Oczywiście Crash nie jest najsilniejszy, stąd też nie ma największej siły. No tutaj z tymi większymi lepiej nie zadzierać. Widzę, Cortex się uparł na mnie. A, jak widać, mapa jest otoczona lodem, taką barierą.
Crash wins.
Na tym poziomie oni <laughs> chyba nie za bardzo sobie radzą. Bo na razie rozgrywka jest dość prosta.
1, go!
No i idzie mi bez problemu wygrywać.
O. Oczywiście większego też da się wypchać, tylko on ma znacznie więcej siły wtedy. Ja staram się dużo atakować. No bo to podstawa jest moim zdaniem. Praktycznie liczy się nasza zwinność. O. Aj, to Cortex miał szczęście. Po raz kolejny trafił w miejsce, gdzie jeszcze jest lód. No. Na dwa razy, ale się udało. No i naszym celem jest wygranie takich czterech map, więc powiedzmy szybko, łatwo i przyjemnie to idzie. Ja tak planuję, żeby odcinki były do 20 minut, bo i tak powiedzmy szczerze, ja będę to tylko oglądał. Polar Panic mam zaliczone. Crash Ball jest długi. Jungle Bash, tak, teraz czas na Crash Ball. Szczerze mówiąc, jest to jedna z moich ulubionych konkurencji w tej grze. No, polega ona na tym, że sobie elegancko gramy w taką crashową wersję piłki nożnej. Jak widać, jeździmy takimi wózeczkami sobie ślicznie, pięknie. Poruszamy się. Tutaj lewy, prawy przycisk myszy to jest przyspieszenie i trochę szybciej, a tutaj kwadracikiem odbijamy. Zresztą zobaczycie, jak to wygląda w praniu.
3, 2, 1, go!
Tak, tak to wygląda. O! A przyspieszenie tak. No, kiedyś miałem manię, żeby nie stracić tutaj bramki, ale to nie jest łatwe, szczerze. No bo czasem idzie tyle tych piłek na nas, że ciężko nadążyć. No, jak widać teraz. Dwie szły na mnie, no i po prostu ciężko jest to ogarnąć. O! Nie przywykłem do przegrywania tego albo... A. Oczywiście tu mam pewną taktykę, że nie A, co za fail. Naprawdę super gierka, zręcznościowa i takich platformówek już się nie robi. Teraz wszyscy patrzą na grafikę, a nie na świetną grywalność tych gier. Kurczę, Cortex ma też 10 jeszcze. Jak widzicie, chodzi o to, żeby jak najmniej bramek stracić. Ten, kto straci wszystkie swoje szanse, jest wyeliminowany z gry. Ja nie używam tego przyspieszenia, bo po prostu bym nie ogarnął, no, nie ogarnął sterowania za dobrze. To jest... Nie gram na padzie, więc nie jest tak łatwo. Czasem trzeba wybierać mniejsze zło, bo tych piłek tyle tu leci.
A, jedno zostało, no. Spokojne zwycięstwo. Ciśniemy dalej. Oczywiście im szybciej chcę to zrobić, tym muszę lepiej wygrywać. Nie ma co. Tutaj lekki cheating. Ło. Tą grę łatwo zbugować, wiecie. Gra, która ma ponad 12 lat, a bawi lepiej niż współczesne platformówki, które prawdę mówiąc wymarły. O. No, dobra, udało się. Jest, jak widać, jesteśmy tak ustawieni w taki kwadrat. Na przykład wtedy, gdyby Cortex mi zginął, oni by grali, to by było trochę trudniej, bo wiadomo, łatwiej strzelać na wprost niż na boki, to jest logiczne. Dlatego moim celem zawsze jest koszenie ile się da tych po bokach, bo kurczę, małpa głupia. Trzeba głupią małpę tutaj kosić, bo ma dobry mecz. Wow, małpa ma więcej ode mnie. Rilaro nie żyje. Nie! Matko boska. Małpa mnie Nie, nie mogę z małpą przegrać, to wstyd. Jezu, ogar. Małpa 7. Po 6. Kurde. O, małpa rządzikiem wpuszcza. Małpa jedno życie i jest, Boże. Jak widzicie, to się tak kończy, jak zostaje ktoś po boku. Kulki do ciebie praktycznie wracają i potem się okazuje, że tracisz naraz 6 bramek, co jest tragiczne w skutkach. A tutaj małpę, koalę. A niestety odbił Cortexowi sprzątnąłem, ale rozdzielamy wszystkim wedle szans. Okej. Staram się, żeby Cortex przeżył jak najdłużej, póki mam kontrolę. Czyli jest nie najwięcej piłek. No. Poziom trudności jest żaden, także nie w tym rzecz. Miejmy nadzieję, że później będzie trudno. Z bossami jest trochę trudniej. To jest jeszcze ten etap, kiedy bossowie byli taka. I oni naprawdę byli trudniejsi. Także wiecie, tutaj wstydem jest po prawdzie, jak kurczę, Cortex za dużo traci. Wstydem jest nie zrobić tych samych zwycięstw. Znowu małpa. Koksi.
Ale tu cortex, no, muszę ci pomagać wiecznie. Dobra, małpa swoje strony. Po nim. Małpa. Przeżyliśmy. O, 8, 7, dobra. Spokojne zwycięstwo. I bardzo dobrze. <laughs> I bardzo dobrze. Bardzo się z tego cieszę. Etapy loadingu też charakterystyczne dla gier z tego okresu. Polar Panic zrobione. Tak jest, jak widać możemy zdobyć kryształ i coś jeszcze, ale ja to nie będę robił. Pogo Pandemonium to jest Pogo Paintera, sorry, będziemy robili w następnym odcinku. A teraz coś super. Czyli pełna rozwalka, czyli to, co jest najfajniejsze w <laughs> tego typu grach. Trochę długo się wczytuję, ale cóż. Celem tutaj naszym jest autodestrukcja naszych bohaterów. Kółeczkiem podnosimy, kwadracikiem kopiemy, X-em skaczemy. Jak widzicie, mamy trzy rodzaje skrzyneczek, zwykłe. Możemy ich rzucać TNT. No jeżeli w kogoś walnie, to wybucha, jeżeli je dotkniemy, to mamy 3 sekundy, a Nitro po prostu wybucha. Okej, jabłuszka dają nam hapca.
3, 2, 1, go!
Każda z postaci się charakteryzuje tutaj pewnymi charakterystykami. Koala jest silny i ma dobry rzut. Naukowcem jest Cortex. Co oznacza, że... Oznacza to, że no, nie ma siły, ale nauką to nadrabia. Kto tu jeszcze żyje? Tutaj sobie trzeba jakoś radzić z tym Cortexem. No, udało się. Crash ma fajne to, że on się tak kręci i może odpychać te skrzynki. To jest naprawdę epickie. Nara. Oczywiście też możemy podejść i uderzyć naszych rywali.
Mistrzowie. TNT oczywiście zabiera więcej niż... O, Cortex moim przeciwnikiem. Ma dość sporo HP, co mnie martwi. Możemy przez samodestrukcję się zniszczyć. Takie kręcenie daje naprawdę mało. Najlepiej... O, okej, udało się. No. Dobiłem go fajnym kręceniem. No, oczywiście ja w tą grę wiele grałem. Mechanika nie jest jakaś... To nie jest <laughs> na hardkorowych graczy gierka. O. Epic? Któryś dostanie? O, nie udało się. Aj, w nitro. O. I <laughs> poszło szybko. Okej. Już trochę nagrywamy. A, to jest nasze trzecie zwycięstwo, więc będziemy kończyć. Więc cóż, powiedzcie mi, co sądzicie, jeżeli dotrwaliście, kiedykolwiek graliście na PSX-ie. Jak widać, Crash na końcu się z wami żegna. Powiedzcie, co sądzicie, ja to z chęcią usłyszę. Także cóż, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.